Hej, hej, widzowie, z tej strony oczywiście Wiszura i dzisiaj szybkie rozpoczęcie, dlaczego? Bo jedziemy na wyjazdowy teren. No i tutaj już jesteśmy na miejscu i sobie wstępuję. No, a więc myślę, że Wam się spodoba dzisiejszy odcinek oczywiście, bo wczoraj nie było odcinka ze względu na to, że no, koń miał przerwę po prostu. A ja też trochę nie miałam czasu. No. A więc miłego oglądania. Tu mi koń w ogóle coś zaczął kombinować, bo nie chciał bardzo iść do wody, ale jak mu dałem trochę łydy, no to trochę się ogarnął, no i w końcu wyszliśmy z tej wody. No i potem zaczęłam sobie już kłusować. No a potem sobie po prostu inaczej ustawiałam kamerę, bo tak mi jest oczywiście wygodniej galopować. Myślę, że Wam to nie przeszkadza. No i oczywiście zaczęliśmy sobie galopik.
No i po galopiku postanowiłam, że sobie przejdziemy do stępa i sobie przejdziemy przez most. Strasznie był taki wystraszony w trakcie iścia na moście, strasznie się bał, trzeba było trochę go poklepać, no ale przeszliśmy cało, na szczęście. Po moście zaczęliśmy sobie oczywiście kłusować. No i zaczęłam sobie też galopować. Postanowiłam, że pokażę wam trochę widoków, bo tutaj są piękne widoczki. Oczywiście Siwek musiał coś zacząć kombinować i ewidentnie nie chciał po prostu, żebyście zobaczyli. Ale no, ja jestem uparta. No i macie takie piękne widoczki. No i co? Teraz jedziemy już na dół. Piękny galopik.
No i w tym momencie zauważyłam, że to są krosówki. W sensie przeszkody krosowe, no ja mówię na to krosówki. No i zaczęłam sobie trochę poskakać. A szczerze, on bardzo ładnie skakał te przeszkody. Nawet jak na jego, to naprawdę ładnie. No i tutaj sobie w kusie przejechaliśmy sobie przez wodę, ale naprawdę teraz był trochę już bardziej ogarnięty. No i postanowiłam, że sobie zrobimy taki ostatni galopik. No i postanowiłam, że sobie już postępujemy. Przeszliśmy sobie przez tą rzekę, a potem sobie siadłam, zdjęłam z niego sprzęt, no i dałam go po prostu do przyczepy i przyjechaliśmy do domu. No i już jesteśmy w domu. Ja oczywiście go nakarmiłam. No, on kocha tę marchewkę, jakby nie było, więc mu dam. Czemu by nie? No i dam mu też, no, pasze zdrowotne, tak. No. No to co, to tyle na dzisiaj. Pa, pa widzowie, do jutra.